Dzień dobry, witam serdecznie. Dzisiaj będzie króciutko o sposobach rozwiązywania konfliktu. I nie chodzi mi o to, że dostaniemy jakąś taką złotą zasadę co do tego, jak konkretny konflikt moglibyśmy rozwiązywać. Bardziej chodzi o to, żebyśmy poszerzyli swoją świadomość i wiedzieli, w jaki sposób my albo nasi rozmówcy podchodzą właśnie do konfliktu i ewentualnie jaką ze strategii w tym momencie wybierają. Zapraszam Was już tak tradycyjnie też na prezentację i dzisiaj zaczniemy od rywalizacji, czyli czegoś, co myślę sobie zdarza się już chyba od najmłodszych lat. W niektórych państwach jest to bardziej niż w innych zauważone i jak mam na myśli tutaj państwa wschodu, gdzie ta rywalizacja jest faktycznie od szkoły podstawowej tutaj mocno zauważana. Jest to po prostu taki też bardziej może kulturowy sposób funkcjonowania. U nas często kojarzy się, że jest to raczej forma sposobu funkcjonowania w pracy, ale niekoniecznie tak jest, że tylko w zakładach pracy funkcjonujemy na zasadach rywalizacji. Bo o co chodzi jakby w tym pojęciu? Są to dwie osoby lub grupy, które ze sobą konkurują, czyli starają się być trochę lepsze niż ta druga, że tak powiem, strona. Jest to takie, ja sobie tak nazwałam to takie przeciąganie liny, czyli albo ty jesteś bliżej środka, albo ja jestem tego środka bliżej, czyli albo ja szybciej osiągam ten cel, no albo niestety robisz to ty. Bycie takie skierowanie przeciw sobie, czyli obserwuję cię i staram się w taki sposób dopasować moje zachowanie i moje działanie, żeby być od ciebie lepszym. To rodzi z kolei takie napięcie emocjonalne i nie sprzyja atmosferze zaufania, bo jeżeli ja cały czas jestem skupiona, jeżeli ja cały czas jestem spięta i ciężko mi w tym momencie się rozluźnić, to też sprawia, że jestem też mniej efektywna, bo nie jestem w stanie spojrzeć na coś z perspektywy czy z tak zwaną czystą głową, ponieważ cały czas jestem w gotowości, cały czas myślę nad tym, co zrobić, żeby być lepsza niż ta druga strona i ewentualnie co ta druga strona kombinuje, żeby mnie tę kłodę pod nogi rzucać. Także to jest niebezpieczne zachowanie, niebezpieczna strategia, gdyż do pewnego momentu jest motywująca być może, ale ma to ryzyko, że może się przerodzić w coś, gdzie będziemy po prostu przeciw sobie w tych relacjach bardzo mocno, będzie tam dużo nieufności i tak naprawdę nie będzie efektywności. Kolejnym sposobem jest współpraca. No tutaj ważne są więzi i to, o czym mówiliśmy ostatnio, czyli o tych relacjach i te więzi, które już są i więzi, które tworzą się poprzez współpracę, bo jest to taka no, sytuacja, gdzie poprzez jedną działamy na drugie, czyli poprzez tą strategię współpracy działamy na więzi, a dzięki więziom też łatwiej się tworzy współpracę. Tutaj ważne jest osiąganie wspólnych celów, ale mówię wspólnych, już nie tylko moich, takiego rywalizacji, ale tego, żebyśmy faktycznie my jako team, jako zespół mieli fajne efekty. Jest to też tożsamość z grupą, czyli ja jestem w stanie utożsamić się z tymi ludźmi, którzy, no nie wiem, na przykład wyznają podobne ideały, albo pracują w jakiś podobny sposób, albo z jakiegoś innego względu są mi bliscy. I tutaj faktycznie ta integracja wewnętrzna z tym zespołem jest fajna. Jest to atmosfera zaufania, czyli nie boję się tego, że ktoś podkradnie mi mój pomysł i sprzeda go jako swój, więc mogę spokojnie się dzielić tym pomysłem, a także słuchać informacji zwrotnych i dzięki temu ten pomysł polepszać. Jest większa motywacja do pracy, ale też jest to taka większa dbałość o siebie nawzajem, czyli nie tylko moje rzeczy są ważne, ale również właśnie te rzeczy, które są ważne dla moich współtowarzyszy, nazwijmy. Unikanie. Tutaj jest to brak chęci takich posiadania części wspólnych z grupą, czyli takie trochę bycie outsiderem. Jestem z grupą, ale de facto mnie tam nie ma, jestem z kimś w relacji, ale nie wszystko mu powiem. Może to wynikać też z na przykład sytuacji, kiedy ktoś boi się też odkryć, tak, boi się, że nie zostanie na przykład zaakceptowany, albo już kiedyś został niezaakceptowany i teraz boi się tego powtórzyć. Z różnych względów może to wynikać, ale to też w tym momencie rodzi brak zaangażowania, a wiemy, że tak naprawdę nad wszystkim trzeba w życiu troszkę popracować i czy to są projekty, czy jakieś inne osiąganie wspólnych celów, czy chociażby tworzenie wspólnej relacji, no wymaga zaangażowania i pracy, a tutaj jest to ciężkie, bo jeżeli próbuję się zaangażować, a jednocześnie stawiam tę barierę i nie chcę do końca o sobie też opowiadać, no to myślę sobie, że jest to po prostu niemożliwe do zrobienia. Niechęć do wspólnych działań, no bo jak to zrobić, tak, żeby ludzie się nie dowiedzieli czegoś o mnie, żeby też nie zobaczyli może jakichś moich słabości. Najlepiej, żebym ja sobie zrobiła swój kawałek mojego zadania i przyniosła go w efekcie do przedstawienia, tylko do przedstawienia. Mniejsza efektywność, no bo jeżeli pracuję sama, wiadomo, że moja perspektywa jest troszkę węższa niż jakby całej grupy, z nikim nie dyskutuję, nie badam też zagrożeń swojego rozwiązania i pomysłu. Mniejsza efektywność po prostu. I skierowanie od innych, czyli tam, gdzie w rywalizacji było przeciwko sobie, to tutaj po prostu gdzieś tam inni zostają za mną, a ja się marginalizuje poza tę grupę. Dostosowanie to dopasowanie się do grupy i zwrócenie się ku innym. Takie trochę zaniedbywanie siebie, nie zwracanie uwagi na to, jakie ja mam potrzeby, jakie ja mam możliwości, co ja mogę dać temu zespołowi i co ja mogę fajnego tam wnieść, ale takie zachowanie też rodzi w pewnym momencie frustrację, bo inni jakoś się rozwijają, inni ze sobą rozmawiają, inni tworzą więzi, inni mają wpływ po prostu na kształt grupy, w której są i w której ja również jestem, a ja jestem tak trochę z boku, może taka trochę nieważna. Jest to też takie pomniejszanie swoich osiągnięć, co w efekcie prowadzi też do tego, że no nie mam w pełni takiego obrazu siebie, no bo jeżeli ja pomniejszam swoje osiągnięcia, to też nie przyjmuję pozytywnych informacji na temat na przykład osiągniętych sukcesów, a to też nie jest dobre. I ostatnia rzecz, o której chciałam powiedzieć i myślę sobie, że to jest taki w moim odczuciu najbardziej dojrzały pomysł na rozwiązywanie konfliktów, to kompromis. I tutaj przede wszystkim chciałabym podkreślić chęć rozmowy. Jeżeli ludzie, czy grupy, jakby większe grupy interesów, czy konkretni ludzie, dwie jednostki są gotowe na to, żeby usiąść przy jednym przysłowiowym stole i ze sobą rozmawiać, to naprawdę jest super. Jeżeli w tym momencie mam jeszcze do tego możliwość takiego przeanalizowania tej swojej sytuacji i gotowości rezygnowania z części własnych jakby potrzeb, marzeń, roszczeń, to już naprawdę jest bardzo dużo i to jest taka chyba połowa już drogi do tego sukcesu, do tego, żeby osiągnąć wspólny cel. Zakładając szacunek do drugiej osoby, ale mając świadomość własnej wartości, siadam do tak zwanych negocjacji i wtedy wiedząc, że być może coś będę musiała stracić, ale też wiedząc, że coś będę mogła zyskać, jestem w stanie faktycznie jakby osiągnąć ten wspólny cel. I to jest fantastyczne, jeśli chodzi o rozwiązywanie konfliktów, o sposoby rozwiązywania konfliktów. I tak się zastanawiam, czy nie podsumować tego naszego rozważania dzisiejszego właściwie jednym zdaniem, że tak naprawdę w tym, żeby się pozbyć tego konfliktu, żeby go spróbować rozwiązać, to tak naprawdę najważniejsza jest rozmowa, ale żeby ona miała miejsce, musimy być gotowi też do tego, żeby trochę siebie poświęcić, swoich pomysłów, swojego ego, jakąś część siebie, ale myślę, że do tych kompromisów warto dążyć. Dziękuję dzisiaj serdecznie za uwagę.